Gramy dzisiaj tragicznym klubem Polski, jakim jest Śląsk Wrocław. No bo co oni robią w tym sezonie? Dwa słowa. Tragedia, paluszek. Ale dzisiaj wygram nimi Ligę Mistrzów. Ale będę dodawał po najlepszym zawodniku na każdą literę. I postanowiłem, że zaczniemy w Niemczech i w trzeciej lidze niemieckiej. Dawid Jasper tutaj jeszcze jest.
Sigma!
I my w tej lidze nie jesteśmy jakimiś kiepami, bo my mamy dwie gwiazdki, a tutaj dwie, 1,5, dwie. My nawet bez zmian możemy wygrać tą ligę.
Idź spać.
Nawet od nas tego oczekują. No a przed sezonem pewnie od Śląska też oczekiwali wygrania Ekstraklasy. Ale przed pierwszym meczem czas na chociaż jedno wzmocnienie. Mamy wszystkie litery, nawet polskie, ale ogólnie zawsze mam jeden darmowy los, ale za wygranie ligi, Pucharu Krajowego, awansu ligę wyżej, zakwalifikowaniu się do europejskich pucharów, Króla Strzelców, Króla Asyst, mogę mieć dodatkowe kręcenia kołem. Ni. Nie ma żadnego <laughs> piłkarza na ni. A teraz P. I dużo mi przychodzi do głowy. Palmer. W sumie tylko on mi przychodzi do głowy. I podpowiem wam cieszynką.
What?
Właśnie przychodzi do nas Cole Palmer. A, oni nie grają na SPO. No i tutaj za Talara wejdzie Palmer. O, od razu puchar gramy? Furt. Na pewno tak się nie czyta. Jezu, co tu się działo? Mieliśmy dogrywkę i był remis w dogrywce i karne. I sami Talar nie trafił karnego. On za wypier... składu. Ale od nich dwóch zawodników nie trafiło karnego. Haugen to jest bomba transferowa? Palmer przeszedł do Śląska. To chyba jest ciekawsze.
Nie zesraj się.
Przegraliśmy z Monakiem. Remis? Bez Cole'a Palmera my mieliśmy się awansować na luzie. Szubienica. Remis. Jest! Chociaż jeden. Udało się wprowadzić kulturę sukcesu. Co on gada? Otto 6 bramek, a Palmer 2. Ale Musiolik dobrze sobie radzi. Koniec sezonu. Ja wiem, że było słabo. Tu remis, tu Zessen wygrana. No my graliśmy słabo, no. Wszyscy przewidywali, że będziemy wysoko. Się czuję jak w prawdziwym zarządzie Śląska. Palmer się rozwinął do 90. Nie chce mi się wierzyć, że Cole Palmer nie będzie najlepszym strzelcem trzeciej Bundesligi. No nie był.
Przepraszam.
Haugen z Hansa Rostock w asystach Musiolik, ale to był GOAT. Copado był wyżej. Dobra, ale liga jest najważniejsza. Chyba było lepiej niż myślałem, bo nawet w połowie tabeli nas nie ma. Na szóstym nas nie ma, na piątym jest Energy, a Śląsk na czwartym. Czy to będą baraże jakieś? Nie wiem, ale wiem, co się działo w pucharze. Odpadliśmy z Borussią Mönchengladbach. W drugiej rundzie na nich trafić, to się nazywa pech. Baraże o utrzymanie. A nie, tu grają takie fiku-miku. Wiecie, o co chodzi.
Z tobą gadać jak z wariatem.
Czyli zagraliśmy beznadziejny sezon. Ciekawe. No Cole Palmer był najlepszym zawodnikiem. Nie, Musiolik był lepszym. Średnia cena 6,97, a Cole Palmer 6,95. Śląsk to jest inny uniwersum. A przypominam, że na 160 tysięcy subów do końca lutego jadę autostopem po wszystkich stadionach w Polsce. A na Instagramie 10 koła. W tym momencie wbijamy. Wtedy zakręcę dupą. A myśleliście, że globusem. Nie jesteście w stanie przewidzieć mojego kolejnego ruchu.
Debil!
Ale przy okazji wylosujmy nowego zawodnika. No i jest J.
Diogo Jota zostaje naszym nowym zawodnikiem. No chociaż Musiolik po tamtym sezonie to nie wiem, czy zasługuje na to, żeby zostać zastąpionym. No jeszcze Klimala wrócił. No Jota może mieć ciężko o pierwszy skład.
Co ty pierdolisz?
No ale z napadem Jota Palmer teraz <laughs> awans musi być. Ej, teraz mniej od nas oczekują. Teraz wywal bezpośredni awans. Wtedy wygraj. Jest coraz gorzej. Czemu jestem załamany?
Nic mi się nie chce.
Dobra, mamy mecz z Saarbrückiem w Pucharze DFB Pokal. No i Diogo Jota, Żukowski, Guercio. No i wygrywamy 3-1. Ale Palmer zagrał gorzej niż Dawid Jasper. A jedna osoba jest tylko upośledzona w stopniu umiarkowanym. Nie powiem która. Wygrywamy pierwszy mecz z Kaiserslautern. Zesten wygrywamy. Dobra, to jest ten sezon. To już porażka. Ale tu zwycięstwo. 4-3, co to za meczycho? I Jota. To naprawdę może być ten sezon. Co ja mogę powiedzieć? My remisowaliśmy z Victoria Köln, z tym klubikiem. Tutaj porażka, remis, zwycięstwo, zwycięstwo, zwycięstwo. Ale tu cały miesiąc remisów. No 3-0 wygraliśmy jeszcze. Nie wiem, czy się uda awansować. Tak szczerze. Byłem pewien, że na spokojnie awansujemy nawet bez tego Palmera. Ale z Jotą może się udać. Chociaż martwię się. Ale które miejsce? Albo nie, król strzelców. A nie było nas top 5. Nikola Sekulow, Włoch. Co? No ale w asystach też nikogo nie ma. My z Musiolikiem lepiej sobie radziliśmy. Ale Jota miał 3 bramki więcej niż Ortiz. Nie będę porównywać ich overalli. A na więcej asyst Jota, chociaż tyle. Dawid Jasper pięknie gra. Duma naprawdę ogromna. Ważne jest, które było miejsce. Całe szczęście nie było chyba gorzej niż ostatnio. A nie, piąte miejsce. Było gorzej niż ostatnio. Znowu nie ma nawet tej baraży. Jestem przerażony. Mamy tylko 8 sezonów, żeby wygrać Ligę Mistrzów. Nie wiem, czy to się uda. DFB Pokal. Czy przeszliśmy drugą rundę? Tak, pokonaliśmy Ulm, a później z Frankfurtem jak równy z równym. No ale przegraliśmy. Czyli znowu tylko jeden transfer. Panowie, proszę się ogarnąć. Nie wiem, jaką literę bym chciał. No M, może H, dostałem T. Trent Alexander Arnold? No przecież Trent to imię. Co ja gadam? Palmer i Jota witają nowego kolegę, którym jest Jonathan Tah, czyli najlepszy zawodnik na literę T. Ej, pasuje mu ta koszulka. On kiedyś tu zagra.
Proszę, nie rób mi tego.
Zostawmy paluszka, niech wejdzie Tah. No i teraz powinno się udać. Szara bura? Jezu, to brzmi jak jakaś przyszła legenda. Zarząd myśli, że wygramy ligę. Chyba nie gramy w Pucharze Niemiec? Dlaczego? Ej, naprawdę, no początek sezonu nie ma tego Pucharu Niemiec. Druga drużyna Hanoweru jest przesłaba. Wygraliśmy Diogo Jota i Tah. Nie, Matsenko. Ale piękny początek. No i o to chodzi. Palmer, man of the match. Drużyna tygodnia już nikt. No i Monachium. Jota! Widzicie te mięśnie? Ja też nie widzę. Pokonujemy kolejny klub. Tah rozwiązał nasze problemy. Byłem uśmiechnięty. Już jestem mniej, bo tu pod koniec sezonu remis, porażka. Ten kwiecień wcale nie wyglądał jak na Mistrza. Jak ja jeszcze zostanę w tej trzeciej Bundeslidze, to na pewno nie wygramy Ligi Mistrzów.
I bardzo kurwa dobrze.
Jeszcze w ogóle pouciekali mi zawodnicy z klubu, a podpisywałem kontrakty. Szarobury w pierwszym składzie to może dać nam sukces. A Jaspera nie ma! To zabolało inaczej. Po Śląsku nie wiadomo, czego się spodziewać, więc mogą być w dole tabeli. No ale byli w top 10. Ostatnio było piąte, teraz Brunszwik był na piątym. Na czwartym Ingolstadt, więc na pewno były playoffy. Na pewno był awans. Bielefeld było na trzecim. Kaiserslautern na drugim, a Śląsk na pierwszym. Więc mamy początkowy los, los za awans, los za mistrzostwo, a jeszcze nie widzieliśmy wszystkiego. Pucharu Niemiec nie ma, bo nie wiem czemu. A królem strzelców jest Brenner. Diogo Jota drugi, 19 bramek. Samiec Talar więcej bramek niż Cole Palmer. I nawet spotkań zagrał więcej. A w asystach Diogo Jota, czwarty los. Ale ten skład zaraz się zmieni. A jestem ciekaw Taha, 6,57 na środkowego obrońcę spoko, czy na 88 overalla w trzeciej Bundeslidze spoko. Nie wypowiem się. Ale trzeba mieć dobre literki. Po co ja dałem E? Wyrzucamy E, szukamy dalej. Mamy Ły. Jakaś baba wygrała coś. A my na Ły sprowadzamy Łukasz Łakomy. Ma 75 overalla. Dla Śląska to jest naprawdę ogromne wzmocnienie. Będę musiał pewnie zmienić formację. Jeszcze 3 losy. O, i szczerze V mi bardzo pasuje. Ale to chyba znowu muszę <laughs> zmienić formację. No jest to oczywiście Vinicius Junior, ale ile on zarabia? Nie wiem, czy mi starczy kasy. A taki zawodnik w drugiej Bundeslidze, no jak nie zrobi różnicy, to Palmer nie wiem, co zrobi sobie.
Potnę się.
Nie wiem, czemu mniej się ucieszyłem z Viniciusa niż z Łakomego. Nie wiem. No zagramy taką formacją. A zaskoczy mnie litera B. No to chyba słabo. Nie, to zajebiście. A na B jest Bellingham. No 94 overall, teraz dostaliśmy takie dwa mocne wzmocnienia. 3, przepraszam, Łakomie jeszcze. Druga Bundesliga powinna być nasza na spokojnie. Ja bym sobie teraz życzył jako ostatni los jakiś R, czyli jak Rüdiger, ale będzie Z. Źrebak jakiś? Może być taki piłkarz. Nie ma nikogo na Z. Może być lepiej niż te Z. O nie, to jest H. Nie trzymajmy tego w tajemnicy. No i przepiękny Haalandzik wejdzie tutaj za Jotę, ale chyba wymyślę coś, żeby oni grali razem w składzie. Ale 92 overalla, coś pięknego. Chociaż w symulacjach Haaland się. Wymyśliłem coś takiego, że Jota poszedł na prawe skrzydło, no w obronie będzie naprawdę ciężko trafić jakiegoś zawodnika. Ale może się uda. Myślę, że zarząd w nas nie wierzy, a nie, włączy do walki o awans. To włączymy się na 100%.
Czas pokaże.
No i teraz pucharek jest. Test na pewno będzie z Augsburgiem. Czy Harry Kane przeszedł do Brentford? Okej. Gramy z zespołem ze trzeciej Bundesligi. Nie znam tu nikogo. Ale ten Makanda brzmi dobrze. Wygrywamy i tak. I Haaland z bramką. Czy Haalanda na symulacjach naprawili?
Leszczyński, co za spotkanie, najlepszy na boisku. Arminia Bielefeld. No remis, no tak. Bo my wcale nie mamy Haalanda, Viniciusa. A, tu też remis. Wcale się nie denerwuję. Zjem gówno. No zaraz będę nosem po uszy. I najtrudniejszy mecz. My spadniemy z tej drugiej Bundesligi.
Bardzo ciekawe.
Oni może zaraz się ogarną. Może im przeskoczy w głowie.
Co ja widzę, widzowie?
Wiecie, co jest chore? Ja się boję, że spadliśmy, bo tu porażka, tu zwycięstwo niby, ale tu było takie wszystko. Łakomy się rozwinął chyba Palmer, ale Leszczyńskiemu zaczyna spadać overall. Tutaj Loska będzie grała, ale no jeżeli nie trafimy jakiejś litery A, jak Alisson, to będzie ciężko. Ale kto był królem strzelców? Essende. Vinicius jednej bramki zabrakło, Palmerowi też. Ej, to graliśmy chyba dobrze. W asystach Jafarow z Azerbejdżanu. A u nas nie było nikogo w top 10 nawet. A jestem ciekaw, jak graliśmy. Palmer 18 bramek, Vinicius 18, Jota grał, to najważniejsze. Haaland 7 bramek. Już mnie to nie dziwi, bo Haaland w karierze jest chujowy. Bellingham podobnie zagrał jak Matsenko. Noah Komy gorzej niż Matsenko. No i Matsenko jest zajebisty, <laughs> szczerze mówiąc, jak tak patrzę. W asystach najwięcej Bellingham. O tak, 3. Szara bura nawet jedna. No zaimponował. Teraz najważniejsze, czy awansowaliśmy? Spada Elversberg, Karlsruher, Saarbrücken, Hertha Berlin na 15, Schalke bardzo nisko, a my byliśmy bardzo wysoko. Nawet na 6 nie byliśmy, nawet na 5, na 4 nie, na 3, więc gramy w barażach o awans do Bundesligi. Wyżej od nas Fortuna Düsseldorf i Augsburg, no ale czy my wygraliśmy ten baraże? Ale na początku ten Puchar Niemiec, w drugiej rundzie, a przegraliśmy z Unionem, chyba nie jesteśmy gotowi na Bundesligę. A o walkę o Bundesligę zmierzymy się z FC Köln. No myślę, że oni są lepsi. No oni mają 4 gwiazdki aktualnie. My mamy też 4 gwiazdki. Atak 82, pomoc 87, obrona 71. No i mamy te spotkanie. Haaland odpal się. Ty, remis. I co teraz? Haaland strzelił bramkę i Vinicius, ale nie ma karnych, nie ma nic. A, jeszcze jeden mecz. No my nic nie zmieniamy, nie mamy co. I awansowaliśmy! Diogo Jota uratował. No mamy trochę więcej gwiazd, ale loska 8-2. I dzięki temu mamy dwa losy, a nie jeden. W Bundeslidze się przyda wzmocnienie obrony na pewno, ale nie wiem, czy to nie będzie S, czyli jak Salah. I jest to faktycznie Salah, on ma 36 lat i 80 overalla. To jest żadne wzmocnienie dla nas.
Smutno mi.
No i co ja mogę z tym Salahem zrobić? Na razie ławka, no. I teraz mamy zawodnika takiego jak D. Kevin De Bruyne. 80 overalla. No, ale nie mogę go kupić, bo kończę karierę. Jezu, jak dobrze. Drugim najlepszym zawodnikiem na D, Ruben Dias, 88. Dobra, wymyśliłem coś takiego. Nie wiem, czy to ma prawo bytu w ogóle, żeby to dobrze funkcjonowało, ale no pozostaje mi spróbować. No oni myślą, że zakończymy sezon w środku tabeli. No tutaj każdy mecz wydaje się trudny, Fortuna akurat nie.
Wolfsburg, Hoffenheim, Borussia Mönchengladbach. Nie wiem, czy my coś wygramy. Pierwszy mecz z Unionem. Pokażmy klasę.
O cholera, jak to mocno uderzyło.
W drugiej Bundeslidze fajnie się grało w sumie. Dobra, ale z fortuną się udało, więc utrzymanie może być. Ale tu Petkow i Diaz. To jest wymarzony duet. Kurde no. No to remis. Ale to jest najtrudniejszy rywal. O. Ostatni test z Borussią. I kontuzję mało komu. Ta formacja jest głupia chyba. No mają dobry skład. Na pewno na bramce lepszego bramkarza niż my. Remis! Haaland z bramką Bergwall. My totalnie nie umieliśmy się odnaleźć na boisku. Nie, ta formacja jest bez sensu chyba. Ja jestem zdumiony. Zmieniłem formację. Na tako, chyba bardziej sensowna niż tamto, co było. Bo ja się boję, bo ci moi zawodnicy są coraz starsi. W sumie logiczne. Ale duma, bo końcówka sezonu, tu wygrywanie, no tutaj trochę więcej przegrywania, ale tutaj no znowu sporo przegrywania. Wolfsburgiem się udało wygrać, Unionem, a na początku sezonu było to niemożliwe. I zajęliśmy miejsce nie ostatnie, ale nie przedostatnie, ale nie przedprzedostanie. Nawet nie byliśmy w dole tabeli, ale byliśmy w środku tabeli, na 9. miejscu pod Borussią Mönchengladbach, no więc i tak będziemy mieli pewnie jeden los, chyba że ktoś zdobył króla strzelców, albo wygraliśmy DFB Pokal, a działo się, a że przegraliśmy z Werderem Brema. Jeszcze ani razu nie przeszliśmy drugiej rundy chyba. Wow. Królem strzelców Musiala, a u nas niestety nikogo nie widać. Darwin Núñez w Stuttgarcie i 13 asyst, Cole Palmer 9. Więc będzie tylko jeden losik, a możemy z ciekawości zobaczyć, kto grał jakoś super. A super grał no Bellingham 12 bramek, ale Haaland 8, no 93 overall. Sam jest Salah 33 spotkania? To ile Salah zagrał? No Salah 32, ale zagrał gorzej niż sam jest Salah. Wszystko rozumiem. Może faktycznie trafimy kogoś, kto wzmocni nasz skład. No i mamy E. E jest jak Ederson, tylko nie wiem, czy on jeszcze będzie grał w piłkę. Chyba gra. 35 lat. Tak, mogę go dodać. Jezu, Ederson naprawdę sporo nam pomoże. No i witamy Edersona w Śląsku oczywiście. No delikatnie lepszy niż Śląska. No Petkow do zmiany. Łakomy i Salah. I wtedy na pewno to mamy. Ale nawet takim składem to może się udać. Tylko nie gramy jeszcze w Lidze Mistrzów. Oni chcą, żebyśmy się zakwalifikowali do rozgrywek europejskich, ale początek sezonu mamy taki luźny. Ale później, Jezu. O kur... Loska tutaj bronił lepiej. 4-0 z Wolfsburgiem. Let's go! Petkow i tak, i Ederson. I Freiburg rozbity. Mecz z Lipskiem i Bayernem trzeba dogłębnie sprawdzić. Czy oni mają kogoś top top? Gyokeresza, Gabriela. Oj, ale nie, jesteśmy jeszcze za słabi na Lipsk. No i ten Bayern. Duran powróci z Arabii Saudyjskiej. Chyba najgorsza jest ich obrona, ale lepsza niż nasza. Ale remis. Haaland, Nicolas Jackson i Haaland, Nicolas Jackson. Ale pojedynek goatów.
No Tachowi spada overall. I Edersonowi też jest spadł. Boję się. Najgorsze, że zapomniałem, który jest to sezon. Ale wygrywaliśmy pod koniec sezonu. Z Unionem. Stuttgartem przegraliśmy. Ale Werder Brema zwycięstwo w kwietniu. Same zwycięstwa praktycznie. Tylko z Lipskiem, nie? Ja byś szczęśliwy chyba. Kurde, Adeyemi królem strzelców. Miałem nadzieję, że tu będzie lepiej. No Diogo Jota. No ostatnio odpalił. Haaland też ładnie, jak na Haalanda. Piotr Krupa. Pozdrawiam. A w asysta Vinicius. Dodatkowy los. Mamy dwa. Zobaczmy jeszcze statystyki naszych debili.
Aha.
Ale najwięcej bramek miał Haaland. Diogo Jota pięknie, Vinicius pięknie. Samy Salah, on gra więcej niż Salah. Ale w sumie nie dziwne. On jest lepszy niż Salah. Ej, ja tego nie widziałem. Ederson 3 asysty. Tyle samo co Tah, tyle samo co Łakomy. Salah miał mniej. Błagam, wygrajmy ligę. Albo chociaż awansujmy do europejskich pucharów. Byliśmy wyżej niż Wolfsburg, wyżej niż Lipsk, wyżej niż Bayern Monachium. Już Liga Mistrzów nasza. Więc dodatkowy losik. Czwarte miejsce, 65 punktów. Kolejny sezon będzie na pewno ciężki, bo zawsze ten pierwszy sezon w europejskich pucharach no jest praktycznie nie do wygrania. Ja tak uważam. W DFB Pokal w końcu wygraliśmy w drugiej rundzie. W trzeciej rundzie wygraliśmy z Borussią Mönchengladbach. W ćwierćfinale z Hamburgerkiem. Ale bym zjadł. W półfinale z Leverkusen i mamy finał teraz. Ej, jest szansa na 4 losy. Wygraliśmy! Haaland, Diogo Jota. Pierwsze trofeum nasze. To sprawia, że mamy aż 4 losy. I los nam zgotował. A, bo tu jakiś ten, impreza jest. A, bo oni z DFB Pokal się cieszą. Przed transferami jedzonko. No i Alisson, już zjadłem jak coś, ma 87 overall, to faktycznie jest wzmocnienie, no ten wiek trochę przeszkadza. To w ogóle przeszkadza. Nie wiem, kogo mamy. Całe szczęście, że on zakończył tą karierę. Bo dzięki temu mamy Ronalda Araujo. On nam ugrywa tą Ligę Mistrzów. Ale on jest lepszy niż Tah. Życie jest piękne. Z panem Araujo. Najsłabszy jest Samy Stalar i Łakomy. Ale oni nie są tacy słabi. Drugim losem jest chyba O jak... O matko. No teoretycznie byłby Oblak, ale on kończy za chwilę karierę. Oj, chyba będzie ktoś słaby. Wiktor Osimhen na pewno nie jest słaby. 89 overalla, no jest lepszy niż Jota i Musiolik. Kolejny zawodnik będzie na literę U. Kojarzy mi się tylko Urbański. Ale jest ktoś lepszy niż Urbański, jest to Ugarte z Manchesteru United oczywiście. Na razie idealne losy, no bo Ugarte jest lepszy niż Łakomy. Dwóch Urugwajczyków w składzie nam dużo dało, ale jeszcze jeden los. Tam jeszcze może się kryć, jakiś Jamal na pewno. Cy. I znowu to jest zawodnik, który pewnie zakończył karierę. No Courtois kończy karierę. Drugi jest Carvajal, ale go to już zupełnie nie ma. A trzeci Cancelo 76. No ale on jest gorszy niż sam Talar. To się nie przyda. Czy składem ze samcem Talarem uda się wygrać Ligę Mistrzów?
Nie ma
Chcą, żebyśmy doszli do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Chociaż w Bundeslidze nieźle to wygląda. A zawsze jest ciężko. Dobra, jest ciężko. Zespoły, z którymi gramy w fazie ligowej, są naprawdę do przejścia. Nie ma takiego top top. No bo Juventus i Tottenham, ja już przestałem w nich wierzyć. No ale za AEK-iem Ateny wstyd, jak przegramy. Koszaka. Operowy głos. AEK Ateny pewnie skład się nie zmienił. W sumie nie znam tego składu. 3-1. Vinicius, Haaland i Vinicius. No i Juventus. To jakby strzelać do swoich. Ale remis jest naprawdę w porządku. Celtic Glasgow. Ej, kusi mnie tutaj Jotę wprowadzić. Ale nie wiem, czy to nam nie zepsuje koncepcji. Co, skład Celticu pewnie się nie zmienił. Ale ten jaki wesoły. Jest to, ale ledwo. Ale Diogo Jota. To była złota zmiana. Dwie bramki. No Diogo Jota musi grać. No a tutaj remis. Ale znowu Diogo Jota. A to jest jeden z pierwszych trafów. Jak go trafiłem, to grał beznadziejnie. Let's. Haaland czerwona. No i tutaj remis. Ale jeszcze nic nie przegraliśmy. No i Dynamo Zagrzeb. Czuję porażkę. Jesteśmy na 12 miejscu, więc nie łapiemy się do pierwszej ósemki. Teraz chociaż mamy Haalanda, ale nie mamy Taha, Araujo. Nie, to przegramy na 100%. Bo tutaj musi grać teraz, uwaga, Petko, Bejger. 3-0! Jak ładnie zagrali. W lidze jest nieźle. I został mecz z PSV i Tottenham. Wszyscy wypoczęci, tylko ja nie chcę grać Petkowem. 4-0! Samy Stalar jeszcze! Cieszy podwójnie. Chyba mamy ekipę zwycięzców. Przegraliśmy. Taką ładną formę już mieliśmy. Musimy grać w playoffach. I mecz z Lens. Z nimi graliśmy już, nie? Tak, był remis. No i bezpośredni mecz tutaj. My ostatecznie zajęliśmy miejsce 10. A tu Tottenham nawet nie awansował. No chociaż z Lens to jeszcze jest taki w porządku mecz. Ale nie powiedziałem, że my to wygramy. O, Jota. 4-1! My ich rozjebaliśmy. No chyba jesteśmy w 1/8. No a tutaj przegraliśmy. Tam nas strzelaliśmy, teraz mogliśmy przegrać. W kolejnej rundzie gramy z... No i Inter Mediolan. Czemu nie Klub Brugge? Czemu nie Feyenoord? Vinicius chociaż strzelił tą jedną kluczową bramkę. Jelavić. Nie znam go. Nie ma takiego kogoś. Jest tylko Jelacić. Wszystko albo nic, tak naprawdę. No ta piątka obrońców najgorzej. Niszczy mnie psychicznie trochę. A Adeyemi i Openda to jakby byli bracia trochę, nie? Czy ja jestem chory? Kusi mnie wystawić sam Talara. Zaskoczmy Inter. 3-0! Samy Stalar musiał być kluczową postacią. A 6-6. I szedł. Cały zespół zagrał no odpowiednio. Liverpool. Kurde, jak to losowanie nam nie siedzi. No, sam Talarem zaskoczymy innym razem. Chociaż na remis u siebie. Tego się nie spodziewałem. No jesteśmy naprawdę w fajnej sytuacji. Kurde, 5 punktów do Borussii brakuje. No i mocne ekipy bardzo zostały. No nie, Ruben Dias. Ale i tak wygraliśmy. Nieprawdopodobny jest ten Śląsk. Gdyby oni tak grali, no to by grali w półfinale Ligi Mistrzów, żeby też mieli takich piłkarzy. No i my awansujemy na pewno do półfinału. Możemy trafić na Borussię lub na nie wiadomo w sumie co. No na Borussię to by było najgorzej, bo my w lidze sobie z nimi nie radzimy. No nie, Borussia. Najgorzej my w tej lidze z nimi nie wygrywaliśmy. Ani razu. No oni gorzej wyglądają niż Liverpool. No i tak czerwona, no się wymieniają tymi kartkami.
Ale i 2-0. Ten Petkow jest jaki dobry. No jak macie Petkowa, to wygrywacie wszystko. To nawet czerwone kartki nam nie straszne. Ale wolałbym ich nie mieć. Czy będzie finał? Bo my ten mecz możemy przerżnąć 3-0. Nie mamy czerwonych kartek. No i jak teraz przegramy, to będzie dziwne. Remis, dobrze, dobrze, dobrze. Mamy finał. Ale finał. Chyba z Napoli, bo oni wygrali pierwszy mecz 2-0. Trafiamy na Napoli. Łatwiejszym rywalem było tylko Lens. Ty, no oni mają 4,5 gwiazdki. Jak oni się znaleźli w wielkim finale? Czy są czerwone kartki? Nie ma. Wielki finał wygrywa. Pierwsza bramka Diogo Jota, później Laurent, później Haaland. I Vinicius Junior wygrywa Śląsk 3-1 i udało się wykonać dzisiejsze wyzwanie. Jak ten zespół dobrze funkcjonował. Jakie wyzwanie kolejne? Po!